Szczęść Boże, moi drodzy. Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym się zająć tematem apostazji. Jest to ciężki termin, nie tylko do wypowiedzenia, ale także jest to ciężki termin ogólnie do zrozumienia. Dlaczego dzisiaj chciałem się tym zająć? Zajmuję się tym, ponieważ żyję tutaj na emigracji 14 lat w Wielkiej Brytanii i ten temat, wydaje mi się, jest bardzo bliski dla naszej Polonii, młodej generacji zwłaszcza, ale ogólnie dla ludzi, którzy tu przyjeżdżają, gdzieś są odłączeni od rodzin, od swoich wspólnot, gdzie się wychowywali. I moi drodzy, oni gdzieś w pewnym stopniu dokonują tego aktu apostazji. Ten akt apostazji, sama apostazja polega na tym, że to jest odłączenie się, odsunięcie się od wiary danej religii. To zapoczątkowało się w chrześcijaństwie, czyli odłączenie się od chrześcijaństwa, od wiary, zasad chrześcijaństwa, ale także jest to praktykowane i używany ten termin w innych religiach także. Moi drodzy, polega to na tym, że dorosły człowiek, który skończy 18 lat, przychodzi do swojej parafii i pisemny wniosek składa, że wyrzeka się Kościoła, wyrzeka się wiary chrześcijańskiej. Do tego potrzebuje też dwóch dorosłych świadków. I takie coś jest składane u swojego proboszcza w swojej parafii. Oczywiście to nie jest po prostu pozbycie się Chrztu Świętego, bo Chrzest Święty oni przyjęli, jak byli dziećmi, bo my przynosimy jako dorosłe osoby nasze dzieci do kościoła i prosimy o chrzest. Ale jako osoba dorosła w wieku 18 lat, gdy podejmuje decyzję, że nie chce przynależeć do Kościoła katolickiego czy do chrześcijaństwa, obiera taki kurs i poddaje się temu aktu apostazji. Czyli potrzebuje dwóch świadków i sama decyduje się na piśmie przy swoim księdzu, że nie chce przynależeć do tej wiary. Zazwyczaj jest to, przechodzi na ateizm lub coś w tym stylu, moi drodzy. Ja tutaj na emigracji, tutaj w Wielkiej Brytanii, dosyć często widzę, że ludzie tak nieświadomie też nie do końca podpisują, nie do końca, moi drodzy, oni tak ostatecznie już zrywają z tym Kościołem katolickim, z tym chrześcijaństwem, ale poniekąd gdzieś duchowo, wewnętrznie też właśnie podejmują ten akt apostazji i oni nawet możliwe, że nie <laughs> wiedzą, że jest taki termin, że jest taka terminologia i że tak to, moi drodzy, też następuje.
Gdy podejmujemy jakieś kroki, gdy podejmujemy jakieś takie dziwne zachowania. A mianowicie, jeżeli na przykład kobieta, która jest Polką, idzie do meczetu i wraz z swoim partnerem, tym muzułmaninem, po prostu bierze u nich ślub, nieświadomie często też podpisuje gdzieś jakiś akt zaślubin w tym meczecie i to jest automatyczny też dokument do tego, że ona się zrzeka wiary chrześcijańskiej. Niektóre kobiety o tym nie wiedzą, są nieświadome. Później, gdy te związki między muzułmanem a katoliczką się rozpadają i ona gdzieś przychodzi do kościoła, no i jest nieświadoma tego, że taka sytuacja zaistniała, że ona swoim podpisem gdzieś tam w tym meczecie zrzekła się tej wiary chrześcijańskiej. I taki akt apostazji, nieświadomy nawet, nastąpił. Ale do czego też zmierzam? Zmierzam do tego, moi drodzy, że zauważyłem taką sytuację między ludźmi tutaj, na właśnie gdzieś na obczyźnie, że oni gdzieś są tacy wolni w tych swoich wyborach, oni nie mają już takiego nadzoru rodziców, społeczeństwa, nie ma tego, nie ma też takiego wstydu, bo co ludzie powiedzą, tak jak gdzieś tam w Polsce. Nie ma tego wszystkiego, co rodzina powie, jak to będzie odbierane przez innych, przez znajomych. I ludzie gdzieś po prostu odsuwają się od tego Pana Boga tutaj, prawda? Już nie zważają na ten chrzest, na te sakramenty, które przyjęli w Polsce i po prostu podejmują taką decyzję, że może nie formalną, może nie taką radykalną, że podpisują już ten akt apostazji, ale gdzieś wewnętrznie i po prostu gdzieś sami podejmują taką decyzję, że odchodzą od tego kościoła. To jest bardzo przykre, bo moi drodzy, gdzieś to obrazuje taką sytuację, że gdzieś ludzie może są zmuszani, czy wymuszone to gdzieś było, że ta wiara nie była pielęgnowana, ta wiara nie była praktykowana gdzieś w rodzinach i później są takie skutki tego wszystkiego, a nie inne. Dlatego to jest takie bardzo przykre, jak widzę tutaj właśnie gdzieś ludzie się odsuwają od Kościoła, od Pana Boga, od wiary chrześcijańskiej, zrywają jakieś więzi z tym wszystkim i to, co było zbudowane przez ich przodków, to wszystko, co było zbudowane przez ich rodziny, gdzieś legło w gruzach, prawda? A później gdzieś po czasie, po jakichś kilku latach, po jakiejś takiej stagnacji duchowej wracają na łono Kościoła i chcą to wszystko odwrócić. Jednakże jeżeli ktoś dostąpi tego całego aktu apostazji, ktoś podpisze już ten dokument formalny dla Kościoła, ksiądz to notuje w księgach wieczystych kościelnych, no to już automatycznie ta osoba nie może na przykład korzystać z sakramentów, nie może wziąć ślubu kościelnego, nie może być świadkiem na bierzmowaniu, nie może być chrzestnym, Nie dostąpi także sakramentu pojednania i sakramentu, moi drodzy, tego, że będzie miało pochówek chrześcijański. To są konsekwencje tych naszych wyborów, tego aktu apostazji. Dlatego powinniśmy być tacy troszeczkę świadomi, jak to wszystko wygląda i z czym to się wiąże, moi kochani, bo niektórzy tak pochopnie to wszystko podejmują, te swoje decyzje, te swoje wywody i później jest jak jest, prawda? Dlatego myślę, że zanim cokolwiek takiego podpiszemy, zanim na cokolwiek takiego się zdecydujemy, powinniśmy jakoś to przeanalizować gdzieś w modlitwie z Panem Bogiem i nie robić. Ja jestem przeciwko temu, bo ktoś... Ja czasami stykam się z taką rzeczywistością tutaj, że ludzie się tłumaczą, albo rodzice, albo dziadkowie, albo było to, bo tamto, prawda? To nie jest też tak, bo my jesteśmy też osobami dorosłymi, gdzieś w pewnym momencie swojego życia odkrywamy tego Pana Boga po swojemu, gdzieś mamy doświadczenia duchowe, religijne, w swojej sferze, po swojemu to wszystko przeżywamy i to nie jest tak, że wszystko rodzice. Rodzice nam dają fundament, rodzice nas przeprowadzają przez te wszystkie etapy, gdy jesteśmy w młodym wieku, no bo czasami ktoś sugeruje, ja swojemu dziecku daję wolną wolę wyboru, będzie dorosłe, to podejmie decyzję. Ja mówię, dobrze, no ale podejmie decyzję, to czemu twoje dziecko uczysz na przykład jeść prawą ręką, nie lewą? Czemu twoje dziecko uczysz jeść także mięso? Bo wiesz, że białko jest potrzebne dla organizmu, dla normalnego funkcjonowania i dlatego uczysz twoje dziecko jeść też te białko, żeby jadło mięso, prawda? Tak samo tłumaczę, dlaczego uczysz te swoje dzieci, że mężczyzna i kobieta to jest rodzina, że mężczyzna i kobieta tworzą rodzinę, z tego później z czasem powstaje dziecko, prawda, że to tak to wygląda, tak? Bo wpajamy takie wartości swoim dzieciom i tego się trzymamy i to jest normalne, mi się wydaje, bo to każdy tak czyni i to powinno tak być. I każdy też powinien tą religię wpajać od maleńkości, bo to, co nauczymy dziecko, te dziecko będzie wtedy w przyszłości tym się wszystkim kierować i tym wszystkim żyć. Dlatego to jest normalne dla mnie i nie rozumiem takiego tłumaczenia, albo to wpojono mi, albo bo to było tak, bo było tak. A później jest taki, drodzy katole, rozłam emocjonalny, duchowy, ponieważ kurczę, ci ludzie są pogubieni, powiem wam szczerze. Rozmawiam z takimi ludźmi gdzieś, co tam przeszli na ateizm albo agnostycy tacy. Ci ludzie w ogóle nie dość, że nie wiedzą, jak się odnaleźć w sferze tej duchowej, religijnej, ale też nie wiedzą, jak się odnaleźć w własnym życiu, bo te wybory nie są takie zdecydowane. To tak samo jak człowiek jest rozbity emocjonalnie w tej w tej religii, to tak samo to przekłada się na życie, życie te tutaj normalne. Albo zrobić tak, albo tak. Ci ludzie nie są gdzieś tacy emocjonalnie mocni i szukają, co to by było najlepsze, co jest dobre i jak to wszystko rozwiązać. I tacy są pogubieni. Ja tak to odnoszę wrażenie tego wszystkiego, jak widzę i rozmawiam z takimi ludźmi i zawsze próbuję im się wytłumaczyć, że powinni wrócić do Pana Boga, że powinni tego Pana Boga szukać, że powinni się starać o to wszystko, żeby to było jak najbardziej dobre dla nich w życiu po prostu. Bo jeżeli odrzucimy Pana Boga, będziemy żyć jak takie swawolne dyzie, no to po co my pracujemy? Po co my tracimy 70% naszego życia na pracę? Po co my się staramy nad tym wszystkim, jeżeli wierzymy w to, że nie ma życia po życiu, nie ma życia w chwale nieba z Jezusem Chrystusem, to po co to wszystko? No powinniśmy jakoś przerasumować nasze życie, przekalkulować i jakoś żyć, korzystać z tego życia, bo to życie jest ostatnie, bo tak wierzymy, do tego podchodzimy i po co się okłamywać? I często ludzie żyją w takim po prostu niedosycie. Bo z jednej strony wiedzą, że z dnia na dzień się starzeją, z jednej strony wiedzą, że z dnia na dzień są bliżej śmierci i ta śmierć jest nieunikniona, chociaż masz 2 miliony, 3 miliony na koncie, chociaż nie wiadomo, jak jesteś bogaty, ta śmierć cię dosięgnie, tak czy inaczej, prędzej czy później. A ludzie tak odrzucają z własnej nieprzymuszonej woli tego Pana Boga, później w życiu się dzieje jak się dzieje, żyją jak żyją, no i mają jak mają. I mają odpowiedzi na swoje właśnie takie sytuacje, takie wypadki losowe. A jakby to razem z Panem Bogiem jakoś przeżyli, jakby to razem z Panem Bogiem poukładali, to byłoby inaczej. Dlatego mi się tak wydaje. I ta cała sytuacja tej apostazji tutaj na emigracji, no jest bardzo, bardzo, moi drodzy, taka nasilona. I to jest taki ciężki przypadek, bo ludzie czasami, oni nawet nie wiedzą, że samoczynnie, wewnętrznie odrzucają tego Pana Boga, bo są nastawieni inaczej. Przestawili się, zachłysnęli się tym życiem tutaj, zachłysnęli się tym dobrobytem, tą łatwością życia, tym wszystkim. I po prostu stwierdzają w pewnym momencie, do czego mi jest Pan Bóg potrzebny, jeżeli ja tutaj stać mnie na to, stać mnie na to, stać mnie na to, żyję tak jak żyję, jest mi okej. Ale przychodzi w pewnym momencie taki dzień, gdzie przychodzi jakaś choroba, gdzie przychodzi jakiś wypadek życiowy, gdzie przychodzi jakaś rozterka, jakieś rozdarcie i ludzie zaczynają myśleć, no coś jest nie tak, prawda? Te życie, którym się sugerowałam, czy sugerowałem, które dawało mi wytyczne do tego, jak żyć, jak postępować, naraz mnie zawiodło, prawda? I jest taki stan depresyjny, można powiedzieć, ponieważ <laughs> ludzie często gęsto nie umią sobie poradzić ze swoimi problemami. Ludzie często gęsto nie umią znaleźć wtedy wspólnego języka z jakąś drugą osobą. Ja tak wspominałem kiedyś, Mają zazwyczaj dwa wyjścia, albo do Pana Boga, albo w alkohol i używki. I zazwyczaj człowiek, który nie ma podstaw wiary, nie ma podstaw właśnie łączności z Panem Bogiem, gdzieś idzie, gdzieś pakuje się w te problemy, w ten alkohol, w te używki, a to jest taka kula śniegowa, która powoduje, że nakręcamy się dalej i toczymy się w dół coraz bardziej, szybciej i czasami tego nie da się zatrzymać i się gdzieś rozbijamy, moi drodzy. I to do niczego dobrego nie prowadzi. Nie ma jakichś takich pozytywnych odczuć i emocji w tym wszystkim, bo nie ma Pana Boga. Ktoś tam może powiedzieć, oj, mówisz jak nawiedzony, czy po prostu jakieś takie masz doznania. No ale ja widzę, moi drodzy, ja nie żyję już tyle lat w Polsce i żyję tu na migracji, mam styczność z wieloma ludźmi, z wieloma religiami. Widzę, jak to się dzieje, widzę, jak to jest, widzę, jak ludzie są szczęśliwi, gdy są blisko z Panem Bogiem. Widzę też ludzi, którzy są pogubieni, którzy układają swój świat po swojemu. Ja to często mówię, że my planujemy, a Pan Bóg się śmieje. No bo tak jest. My jesteśmy stworzeniami, musimy sobie to uzmysłowić, musimy z tym się pogodzić, że my jesteśmy stworzeniami, że prędzej czy później umrzemy, zejdziemy z tego świata i staniemy kiedyś przed sędzią dobrym i sprawiedliwym i zdamy raport o sobie. I tak to będzie wyglądało. A cóż my z tego świata weźmiemy? Dlatego nie podchodźmy tak pochopnie do tego wszystkiego, że zrywamy z tą religią, zrywamy z tym chrześcijaństwem, zrywamy z Kościołem, zrywamy relacje z drugim człowiekiem, no bo ktoś jest praktykującym katolikiem, a ja już nie jestem, to z nim nie będę utrzymywał kontaktu. I tak to się dzieje, moi drodzy. Popadamy w jakieś takie błędne koło, takie błędne myślenie i zrywamy kontakty naraz ze wszystkimi. A tak działa szatan, tak działa zło i tak nas to nakręca ludzi. Dlatego ocknijmy się, ocknijmy się, nie dajmy się zachłysnąć tym światem, nie dajmy się zachłysnąć tym dobrobytem, tym wszystkim, który gdzieś tu nam Zachód przynosi, gdzieś tu znajdujemy to wszystko. Znajdujmy zawsze, zawsze pocieszenie w Jezusie Chrystusie, bo cokolwiek by się złego działo, cokolwiek by w życiu wystąpiło złego, jeżeli idziemy z Panem Bogiem, moi drodzy, to Pan Bóg nas z każdej opresji wyciągnie obronną ręką, bo tak w Piśmie jest napisane, nawet włos z głowy ci nie spadnie. Dlatego nie ma co się troskać. A ci ludzie, którzy gdzieś tam popadają w grzech, żyją po swojemu, no to później do kogo mają mieć pretensje? Do Pana Boga? A z jakiej racji do Pana Boga? Powinni mieć sami do siebie. Podjąłem taką decyzję, a nie taką. Nie zawierzyłem swojego życia, czy nie zawierzyłem swojego życia w Panu Bogu. No to mam jak mam. To nasze są wybory. Pan Bóg nam dał wolną wolę wyboru i tak żyjemy, tego się trzymamy. Ale to od nas zależy, po której stronie też będziemy. Czy będziemy z Panem Bogiem, czy będziemy po tej stronie przeciwnej.
Wiem, że ktoś może powiedzieć, a łatwo ci się mówi. No łatwo mi się mówi, bo mówię też z własnego doświadczenia, ale mówię też z doświadczenia ludzi, których spotykam na co dzień, których widzę, którzy gdzieś są tam blisko Kościoła, ale gdzieś ludzi, którzy nie są blisko Kościoła, których spotykam w zakładach pracy, jak to wszystko wygląda, jak im się w życiu wiedzie, jak małe problemy są dla nich potężnymi. To jest przerażające czasami, że gdzieś, nie wiem, jakaś taka sytuacja losowa, brak jakiejś gotówki w danym tygodniu, czy w ogóle jakiś ciężki jakiś taki dołek finansowy już człowieka to tak zniewala, już tak rozkłada na łopatki, prawda? A to się da przejść wszystko. To się da przejść i ja uważam z własnego doświadczenia, że jeżeli zawierzamy wszystko Panu Bogu, no to ten Pan Bóg nas kieruje tak, że my nie popadamy ani w problemy finansowe, ani w problemy zdrowotne, ani w problemy jakieś rodzinne, czy tam w społeczeństwie. Żyjemy normalnie, odbieramy tego człowieka drugiego naturalnie, w sposób normalny. Życzymy mu jak najlepiej. Nie żyjemy jakąś zazdrością i z jakąś nienawiścią, że komuś się wiedzie lepiej czy gorzej. Wspomagamy się nawzajem, bo tak Pan Bóg otwiera nam ten umysł i te klapki z oczu spadają i tego człowieka inaczej odbieramy. Tego wam z całego serca życzę. Chciałbym was też pana Andrzeja Pyki, to jest mój bardzo dobry znajomy, to jest człowiek, który prowadzi takie zawiłe i problemowe aspekty z Kościoła odnośnie Świadków Jehowych, protestantów. Bardzo to mądrze i dokładnie też przedstawia, dlatego zapraszam was na jego kanał. Posłuchajcie też, jak on to widzi. Jest człowiekiem świeckim, tak jak ja i mówi z własnej nieprzymuszonej woli, mówi to z własnych doświadczeń życiowych, z własnej wiedzy, ze współpracy z Panem Bogiem i z Pismem Świętym. Dlatego serdecznie was zapraszam, posłuchajcie pana Andrzeja Pyki, co ma do powiedzenia. Bardzo sensowny film ostatnio, bardzo mądry film o protestantach wrzucił, daje do myślenia i obrazuje, jak można to wszystko po prostu widzieć w świecie protestanckim, jak to wszystko się odbywa tam, prawda? Także jak nasza religia jest stworzona, jak oni funkcjonują. Także zapraszam was serdecznie na jego kanał także. No i bądźcie z nami, bądźcie, ja będę starał się zajmować tymi problemami, które gdzieś tam też spotykam w życiu, gdzieś tam Duch Święty mi podsyła, dlatego będę nagrywał, co będę mógł, będę udostępniał wam to wszystko. Mam nadzieję, że wy udostępniacie, dzielicie się też tym wszystkim z drugim człowiekiem, a żeby ten ktoś miał też jakieś informacje dodatkowe.
Ja to staram się wszystko tłumaczyć względem Kościoła, względem własnej osoby, jako osoby świeckiej, żeby to wszystko było poprawne teologicznie, poprawne społecznie, nie zawsze politycznie, bo mój język nie jest zawsze polityczny, także ja się wypowiadam też antypolitycznie i mam mocne przekazy, także tego się trzymam i to chcę wam przekazać. Chcę wam przekazać, co Duch Święty chce wam powiedzieć. Także mam nadzieję, że ziarno prawdy będzie zasiane w was, że da plon obfity, że nie będziecie się wstydzić swojej wiary, że nie będziecie myśleć o akcie apostazji, odsunięcia się od Kościoła. Moi drodzy, Chrzest Święty zobowiązuje nas do tego, ażebyśmy siali ziarno, żebyśmy byli tymi siewcami, którzy sieją dla Pana Boga ziarno, aby plon był obfity. Bo moi drodzy, Pismo mówi, żniwa wielkie, a robotników mało. Dlatego zakasajmy rękawy i do pracy. Do pracy i wszystko w imię Pana, tak? W imię Jezusa Chrystusa, a wtedy, moi drodzy, w życiu będzie się działo bardzo dobrze. I nikt nie będzie narzekał, nikt nie będzie widział drzazgi wokół swojego brata, nikt nie będzie narzekał na jakieś tam sytuacje polityczne, bo wszystko będzie jak najbardziej dobrze. Bo Pan Bóg nam to tak poukłada, że będziemy zadowoleni. I tego się trzymajcie, drodzy katole. Dziękuję wam, że jesteście ze mną. Dziękuję wam, że oglądacie te moje filmy, oglądacie te moje wyznania. Dzielę się z wami czym mogę, no bo trzeba siać. Trzeba siać, ażeby plon był obfity. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się.